Cześć, witam Was na kanale Zakładamy Ogród. Ja mam na imię Paweł. Jeżeli jesteście tutaj nowi, to pamiętajcie zasubskrybować ten kanał, czyli w prawym dolnym rogu naduście przycisk subskrybuj. Ja Wam za to dziękuję. Będziecie na bieżąco ze wszystkimi filmami na tym kanale. Jest już ich w tym roku dużo, będzie jeszcze więcej. W tym tygodniu naprawdę dużo się będzie działo, słuchajcie, bo idą dla mnie już wysiewy dyniowatych, czyli zarówno generalnie będzie szła cukinia, będą szły dynie, będą szły ogórki, będą szły te ogórki egzotyczne, które ja mam, czyli meksykańskie i afrykańskie. Rozsada kalafiora będzie szła do gruntu w tym tygodniu, także chyba nawet codziennie w tym tygodniu będzie film na kanale, także zapraszam Was do oglądania wszystkich filmików, a co tydzień na kanale jest tak zwane podsumowanie, czyli to, co mamy w tym tygodniu, z tego, jak wyglądają rozsady już, na jakim jesteśmy etapie, jakie się pojawią ewentualne problemy na naszych rozsadach. I zapraszam Was na mojego Instagrama, tam na bieżąco dodaję też dużo więcej zdjęć, relacji, więcej się troszeczkę dzieje, bo mam troszeczkę więcej na to czasu. Słuchajcie, podsumowanie, czyli co mamy i jak wygląda. Tak mają się moje pomidory gruntowe. Nieduże sadzonki, ale one były już dwukrotnie pikowane, czyli zwróćcie uwagę, praktycznie prawie do końca tej doniczki pewnie jest korzonek. Nie wiem, czy gdzieś tu ujrzymy, ale nie, nie ujrzymy. Do końca tej doniczki jest faktycznie korzonek. Tak jak ja wcześniej wysiewam pomidory koktajlowe, tak bardzo późno wysiewam pomidory gruntowe. A to wynika z tego, że pomidor gruntowy ma tendencję do wybiegania i sadzonki się mogą zrobić bardzo wysokie, a w tym roku faktycznie dobrze, że wysiewałem późno, dlatego że grunt jest jeszcze bardzo zimny. Zobaczymy, jak dalej się potoczy pogoda tutaj u nas w regionie. Ale no nie rokuję, żeby jakoś wcześniej mogły iść pomidory do gruntu. Poza tym zawsze staram się po tych ogrodnikach. Wtedy będę miał sadzonkę niewybiegniętą, co też pozwoli łatwiej zadbać przy hartowaniu, czyli osłonić przed wiatrami. Tak się mają pomidory gruntowe. Nie wiem, czy będę jeszcze raz je pikował. Są po dwóch pikowaniach, chyba już będą trafiały bezpośrednio do gruntu. Jakiś paliczek po drodze dostaną, jeżeli zrobią się już wyższymi. Miesiąc temu były wysiewane, po miesiącu drugie pikowanie wyglądają tak. Aksamitka, nie tak dawno temu widzieliście generalnie, jak była wysiewana, mają się tak. Jeszcze nie widać listków właściwych na żadnych aksamitkach. W tym roku aksamitkę dość późno wysiewałem. Słuchajcie, ja tam widziałem, że generalnie na różnych grupach podlewacie biohumusem zaraz po pikowaniu. Chciałbym przeczulić zarówno pomidory, jak i generalnie jakieś kwiaty, aksamitki i tak dalej. Wtedy zamaczamy jednak tą łodygę trochę głębiej w gruncie i ona nie jest jeszcze tak, nie ma takiej warstwy ochronnej. Nie podlewajcie biohumusem za wcześnie, minimum te 2 tygodnie. Tak się mają te aksamitki, jeżeli wysiewaliście razem ze mną. Tak się ma hortensja bukietowa. Ta, która była na zimę w gruncie, została wyciągnięta. Widać, że Te pąki są bardziej rozwinięte niż moje hortensje bukietowe, które są w gruncie, czyli są większymi pąkami. Dla mnie przede wszystkim ważne, że generalnie przynajmniej część z tej doniczki, mam dwie takie doniczki, się faktycznie zrobiła, pąki zaczęły się otwierać, zrobiły się zielone. Zobaczymy, czy te tutaj, bo one były bez korzonków, ja mimo wszystko je wkładałem, co widzieliście na tym filmiku. Zobaczymy, czy one dalej też sobie dadzą radę. Pelargonia. I to jest ten moment, gdzie mogę Wam pokazać, o co chodziło z cięciem czubka. Zwróćcie uwagę, ona już jest dość długa, ale idzie w górę i tylko w górę, nie? Tu po bokach ma tylko liście, więc ja generalnie na dniach będę ścinał wierzchołki generalnie pelargonią, tak żeby je zmusić do tego, żeby się bardziej rozkrzaczyły na bok. Ale już są faktycznie duże, ja przypuszczam, że jakbym nie ciął, to zaraz by się pojawiły już kwiatostany. Trawy ozdobne, tak jak już mówiłem, czy generalnie kostrzewa, czy miskonty, generalnie miskanty, one są już cały czas u mnie na zewnątrz, przez to te przyrosty są mniejsze, mają temperatury, no nawet jak w nocy jest mróz, to mają takie temperatury, ale dla mnie przede wszystkim nie mam na to miejsca, żeby były w pomieszczeniu, jak i generalnie już są zahartowane. Zrobi się cieplej, będzie większy, bardziej efektowny przyrost. Na razie te przyrosty są relatywnie małe. Arbuzy wyglądają mniej więcej tak, czyli delikatnie, ale ja je też nie wysiewałem za wcześnie, a to wynika z tego, że arbuz bardzo się płoży, potem generalnie się kładzie, jak są za duże te sadzonki, a znowu jest ten silny wiatr, przy którym hartujemy rozsady, powoduje, że generalnie faktycznie zaczyna nam ta sadzonka cała latać. To jest jeden z moich lepszych kalafiorów. Kalafiory ogólnie zaraz będą leciały do gruntu. Ja mam dwa wysiewy albo trzy nawet kalafiorów. Część z tych kalafiorów generalnie Wam pokażę z tego drugiego wysiewu, no to jest daleko, daleko odbiegająca, ale tak jak mówiłem, nie chcę, żeby wszystkie naraz szły do grządki podwyższonej, bo tam będę uprawiał kalafiory. Słuchajcie, papryka. Papryki jakiś czas temu były dawane do tych doniczek docelowych, ponieważ ja w tych doniczkach właśnie będę uprawiał paprykę. Jest to generalnie doniczka 4-litrowa, tam dużo było wartości odżywczych włożone do tej papryki, czyli i obornik, i kompost. Generalnie ta doniczka będzie stała tak jak wszystkie moje pomidory koktajlowe, które nie będą uprawiane w gruncie, będą stały w wiaderku. W wiaderku będzie piasek też naokoło, jak i pod spodem, tak żeby te korzonki miały gdzie się rozwijać. Także papryka całkiem, całkiem fajna. Pokażę Wam jeszcze dwie odmiany koktajli. I te dwie, które tutaj mamy, to jest maskotka. Zwróćcie uwagę, tak jak mówiłem, że ma maskotka, jak i te drugie śliwkowe, one były bardzo generalnie takie wybujałe, wyższe. Ja tutaj bym chciał, żeby operator pokazał, będzie widać te nasze pąki kwiatostanowe. Tutaj widzimy generalnie, że pojawiają się pierwsze pąki kwiatostanowe. I faktycznie ja będę wystawiał, bo już ma być troszeczkę cieplej, będę te pomidorki wystawiał na zewnątrz, w związku z czym będzie możliwość, żeby generalnie, ja może tutaj dam rękę, żeby operator złapał, będzie możliwość, żeby faktycznie te kwiatki się zapyliły w momencie, kiedy już się porozwijają, więc jest szansa, że będzie owoc generalnie przed gruntem. I porównajcie sobie teraz te niskie, dużo niższe odmiany na etapie rozsady, bo Bajaja nie jest niską odmianą. Bajai, jak i generalnie taka maskotka. I efekt jest taki, maskotka jest wyższa i dużo cieńsza, mniej rozłożysta, natomiast zwróćcie uwagę, to są 5-litrowe doniczki. Bajaja faktycznie te liście ma tak duże, tak rozłożyste, że faktycznie generalnie nie poradziłyby sobie w jakichś mniejszych doniczkach już na tym etapie, ale ja, tak jak mówię, z koktajlami mogę sobie na to pozwolić, bo u mnie nie będą w gruncie. Zapraszam Was, słuchajcie, do subskrypcji kanału, oglądania wszystkich filmów w tym tygodniu, bo dużo się dzieje, i zapraszam raz jeszcze na mojego Instagrama. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć!